Dzisiaj piękny, piękny, słoneczny dzień w Krotoszynie, a myślę, że nie tylko w Krotoszynie, ale również w sercach wszystkich Polaków, a związane jest to z obchodami Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego. W ramach tego projektu realizowanego również w ramach Powiatowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego. Dzisiaj większość mieszkańców powiatu krotoszyńskiego może skorzystać z wielu ofert przygotowanych w ramach projektu finansowanego przez Ministra Pracy i Polityki Społecznej Oparcie dla osób z zaburzeniami psychicznymi, a koordynatorem i realizatorem projektu jest Środowiskowy Dom Samopomocy, który świetnie wpisuje się w Powiatowy Program Ochrony Zdrowia Psychicznego w, ze swoim projektem Łączymy siły i osobowości na rzecz aktywnej integracji osób z zaburzeniami psychicznymi w powiecie krotoszyńskim. Oferta dzisiaj, otwarte drzwi w Środowiskowym Domu Samopomocy. Pięknie przygotowane pomieszczenia z ofertą terapii zajęciowej, kulturalno-oświatową, nawet kawiarenka jest, więc można dzisiaj skorzystać również z kawy, dobrego wypieku i wspólnie porozmawiać o naszych codziennych troskach, radościach.
Dzisiaj, dzisiejszy dzień jest poświęcony Światowemu Dniowi Zdrowia Psychicznego. W dzisiejszej w placówce gościmy zaprzyjaźnione osoby, zaprzyjaźnione ośrodki, rodziców, uczestników, przyjaciół naszego ośrodka. I to, co pokazujemy dzisiejszego dnia, to jest to, co robimy tak na co dzień, to, co robimy w pigułce. Prezentujemy dzisiaj różne pracownie, działalność terapeutyczną na rzecz osób z zaburzeniami psychicznymi. Pokazujemy, jak wygląda czas wolny uczestników. Także zapraszamy do obejrzenia wszystkich prac.
A że robicie fajne rzeczy, no to
Zapraszamy do obejrzenia wszystkich, tak, wszystkich pracowni. Bardzo serdecznie zapraszam.
jeszcze pomagacie ludziom, no to jest jeszcze.
Tak jest.
Dziękuję.
My z Traperki zadajemy sobie taki trud i robimy takie karty małe. Jest to bardzo mała powierzchnia. Ja będę Was zachęcała, żebyście w ośrodkach takie rzeczy robiły, ponieważ to są bardzo proste rzeczy. Tu jest akurat seria tych kart. To jest moja ukochana karta. Uczymy bawić mediami, jak używać, ile kleju użyć, ile czego użyć.
I co możemy pomalować na tkaninie? Na czym możemy pomalować? Przykładem jest
Koszulka.
koszulka. Możemy naszą starą, ulubioną koszulkę namalować na niej wybrany przez nas wzór. Tak. Możemy namalować za pom- przy pomocy szablonu, tak, który jest gotowy.
Jazdy. Także nasi uczestnicy mają możliwość po prostu uczestniczenia w takiej szeroko pojętej rehabilitacji, tak? Także nie tylko to, że tutaj w tym miejscu, ale również na zewnątrz. Jesteśmy często zapraszani przez różne instytucje i też korzystamy z tych zaproszeń. Jeździmy właśnie, żeby tak sportowo troszeczkę się rozwijać, tak?
Lepiej się pracuje. To są tak zwane calineczki na zajęcia plastyczne. Polecam z całego serca. Ja wiem, że wiele szkół w Polsce już w tej chwili promuje na plastyce. Te karty tworzą format wizytówki amerykańskiej.
Chwileczkę, to zdejmę, aby to.
Amerykanie jeszcze podają takie tak zwane małe.
W programie zajęcia na dworze, odrestaurowywanie ławek ogrodowych.
I to jest podstawa w ogóle.
Dzisiaj wykorzystujemy pogodę i robimy na dworze ławki malowane.
Pamiętamy minę, nie? Co?
Nie patrz na pana, tylko idź w naszą stronę. O! Tak? Dzień dobry, zapraszam. Zapraszamy, zapraszamy. Tak, ładnie układam. Tak, tak, tak.
Dzisiaj, dzisiaj gościmy u nas wiele osób. Jest to, przyczyną tego jest Dzień Drzwi Otwartych w ramach projektu, który przeprowadza Środowiskowy Dom Samopomocy. Także nasza placówka włączyła się do tego projektu. Jest to dla nas taki ważny dzień, dlatego że dom staje się otwarty dla innych. Każdego dnia chcemy być otwarci, ale jest to taka okazja na to, żeby społeczeństwo mogło zobaczyć, co tak naprawdę dzieje się w naszym domu, jakie osoby tutaj przebywają, jakie zajęcia się odbywają, żeby też postrzegać inaczej osobę niepełnosprawną intelektualnie czy chorą psychicznie w społeczeństwie. Nasz dom jest placówką przeznaczoną dla siedemdziesięciu osób. Są to mężczyźni lub chłopcy i świadczymy usługi całodobowe. Nasi mieszkańcy w większości przypadkach trafiają tutaj przez postanowienie sądu. Są to osoby, które są często zabierane z rodzin patologicznych, gdzie dzieje się przemoc, gdzie dzieje się krzywda tym dzieciom. I takie dzieci tutaj trafiają. I staramy się jak możemy uczynić wszystko, żeby to był dla nich dom.
Dom Pomocy Społecznej w Baszkowie istnieje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Mamy dwa oddziały. Mamy jeden oddział na nowym obiekcie, oddział dla osób ze schorzeniami somatycznymi, a w pałacu mamy oddział dla osób psychicznie chorych. W związku z tym, że jest Powiatowy Tydzień Zdrowia Psychicznego, no, staramy się wszystko zrobić, aby mieszkańcy w naszym domu czuli się dobrze i zapomnieli o swojej chorobie. Mam personel fachowy, który na pewno dba o to, o stan zdrowia psychicznego i chcemy, żeby, mamy taką nadzieję, że wiele osób po wyleczeniu trafi do środowiska.
Zakład Aktywności Zawodowej powstał siedem lat temu, w dwa tysiące siódmym roku. Na dzień dzisiejszy potroiliśmy bazę lokalową zakładu. Zatrudniamy około trzydzieści trzy osoby niepełnosprawne z, z orzeczeniem o niepełnosprawności umiarkowanej i znacznej. Współpracujemy z czterema firmami w branży opakowań tekturowych, ceramika, no i najważniejsza poligrafia, w której współpracowaliśmy tak, tak krótko przez trzy miesiące z firmą holenderską. Robiliśmy ścianę, ścianę, główną ścianę do meczetu w Emiratach Arabskich w Abu Dhabi. Projekt się skończył, dzisiaj czekamy na przedstawiciela tej firmy. Być może uda nam się rozpocząć realizację nowego projektu. To dla nas jest ważne, bo, bo, co, bo to dla nas są pieniądze, ponieważ my do, na, zakład, na, na pracowników niepełnosprawnych dostajemy dofinansowanie z Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, z PFRON-u. Niestety to nie wystarcza nam na utrzymanie tego zakładu. pięćdziesiąt procent kosztów utrzymania zakładu my musimy wypracować i to jest właśnie najważniejsze dla nas, żebyśmy zaistnieli na rynku zewnętrznym. Firmy, firmy zachodnie przekonały się, że wykonujemy dobrze, starannie i tanio.
Witam wszystkich w warsztacie terapii zajęciowej. Warsztat jest prowadzony przez Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Osób Niepełnosprawnych i prowadzi terapię zajęciową dla sześćdziesięciu osób ze znacznym i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności. Każdy, każda pracownia tutaj działająca w warsztacie liczy po pięciu uczestników terapii i jednym instruktorze. Uczestniczymy w projekcie, który, który realizuje Środowiskowy Dom Samopomocy. W ramach tego projektu dzisiaj mamy, jako ostatnia placówka mamy dzień otwartych drzwi. Te, te drzwi są zawsze otwarte, jeżeli ktoś by chciał, to zawsze może przyjść i zobaczyć, co tutaj w warsztacie się dzieje i co wytwarzają swoją pracą i swoimi zdolnościami osoby niepełnosprawne. Dzisiaj jest szczególny dzień, odwiedzają nas koledzy, koleżanki z innych ośrodków, które biorą udział w, we wspomnianym programie, dlatego tak bardziej uroczyście podejmujemy wszystkich.